Karolina Gawęda. Spotkanie z leśnym skrzatem. Słoneczko mocno grzało, niebo było błękitne. Po ukwieconej łące biegały szczęśliwe szczenięta. Ich mama Tosia obserwowała swe pociechy, leżąc w cieniu wielkiego dębu. Było ich troje: łaciaty Figo, ruda Lara i brązowy Puszek. Szczenięta często łobuzowały i uciekały. Mama miała co robić przy takich psotnikach. Wieczorem, kiedy zmęczone wracały do domu, przygotowywała im kąpiel, kładła do łóżek i opowiadała bajki o leśnych skrzatach. Pieski uwielbiały ich słuchać. Kiedy kończyła i wychodziła z pokoju, czasem do późna rozmyślały o tym, że chciałyby spotkać takiego skrzata. Pewnego dnia wydarzyło się coś niesamowitego. Mama zabrała ich na piknik do lasu. Na polanie rozłożyła koc i przygotowane smakołyki. Trawa była wysoka, więc maluchy bawiły się w chowanego. Brązowy Puszek szukał swego rodzeństwa. Siostrę znalazł szybko, lecz brat gdzieś przepadł. Zmartwiona Tosia dołączyła do poszukiwań synka. Figo, Figuś, wracamy do domu. Wołała, lecz na próżno. Słoneczko zaszło za góry, zrobiło się późno. Postanowili wrócić do domu, myśląc, że może zguba już tam będzie. Niestety w domu nikogo nie było. Mama przygotowała Larę i Puszka do snu, zamartwiając się o Figusia. Nagle rozległo się głośne pukanie. Wszyscy wyskoczyli z łóżek, by zobaczyć, kto tak łomocze. Pod drzwiami skakał szczęśliwy Figuś. Jak się okazało, szukając dobrej kryjówki, wszedł pod wielkie liście paproci i zobaczył małe drzwiczki. Był bardzo ciekawy, co się za nimi kryje, więc wszedł do środka. Na małym krzesełku zrobionym z żołędzi siedział równie malutki skrzacik w czerwonej czapeczce z pomponem. Figuś przestraszył się go i chciał uciec, ale on zaprosił szczeniaczka do środka. Opowiedział mu o swoich leśnych braciach, którzy pilnują i dbają, by zwierzętom żyło się dobrze i miło. Czas płynął szybko. Niestety trzeba było się pożegnać i wracać do domu. Skrzacik wyjął magiczną różdżkę, Obiecał, że jeszcze się spotkają i pacnął gościa w nosek. Figuś błyskawicznie znalazł się pod drzwiami swojego domu. Szczęśliwa mama i rodzeństwo po całej tej niezwykłej historii położyli się spać. Od tej pory często wędrują po lesie w nadziei na spotkanie leśnego skrzata. Mama Tosia jest spokojniejsza, wiedząc, że nad bezpieczeństwem jej pociech ktoś czuwa.